Dzień dobry. Dzisiaj pewnie będzie króciutki odcinek, bo też nie mamy aż takiego ogromnego wyboru odmian, ale jest to roślina, o której dzisiaj będę mówiła, jest to roślina, o której zawsze warto mówić. Dzisiejszą gwiazdą będzie pigwowiec. Pigwowiec Chaenomeles. On występuje u nas właściwie w trzech gatunkach. Jest najpospolitszy oczywiście to jest japoński, ale też jest i pośredni, i okazały, ale to dla normalnych użytkowników ogrodów chyba nie za bardzo ma znaczenie, bo tak naprawdę pigwowce, wszystkie, każdy z nich jest piękny i każdy z nich kwitnie zachwycająco i każdy z nich owocuje. I fajnie, że nam się dzisiaj uda nagrać właśnie odcinek a propos pigwowców, bo zawsze w tamtym roku ja myślałam sobie, żeby o nich cokolwiek więcej powiedzieć, bo właściwie przypominamy sobie o nich w momencie, kiedy one owocują. Zresztą najczęściej jest tak, że klienci do nas przyjeżdżają, no i właśnie zawsze pada pytanie, że szukają pigwy. No ja zawsze zadaję pytanie, czy na pewno szukają pigwy, bo z góry <laughs> wiem, że szukają pigwowca. No i oczywiście okazuje się, że szukają pigwowca, natomiast właśnie te walory użytkowe tak bardzo zdominowały, że mało kto na wiosnę myśli o tym, że on ma tak niezwykle piękne kwitnienie. I co jeszcze, że on w ogóle, on kwitnie właśnie w czasie, kiedy właśnie te kolory są niezwykle pożądane. Dlatego, że te takie czerwienie, no tu jest akurat odmiana chyba Hot Fire, tak, to jest odmiana Hot Fire, ale tych odmian jest mnóstwo, bo ja tu będę za chwileczkę mówiła. Odmian jest mnóstwo, ale generalnie kolorystyka pigwowca to jest od właśnie czerwieni przez taką pomarańczową czerwień, bardzo krzykliwe kolory, bardzo mocne i bardzo ciekawie rozmieszczone na gałązce. To tak właściwie jak tak rozmieszczone jak do ikebany japońskiej, przepięknie. Także jak ktoś potem ma większą roślinę, to sobie może ściąć właśnie do wazonu i zrobić bardzo ciekawą kompozycję, ale to z moich tych takich florystycznych spojrzeń na rośliny.
Więc tak jak mówię, są te właśnie cynobry, te ciemnoczerwone, takie aż krzykliwe i bardzo obfite, bo one są takie dość skupione, nie rozmieszczone są po całości, tylko mają sobie swoje skupiska kwiatów. Oprócz tego, oprócz tej kolorystyki takiej czerwonej, mamy białe, które są niezwykle też piękne. To jest odmiana Nivalis, bardzo piękna i bardzo, bardzo szlachetna. Właśnie w ten sposób rozmieszczone kwiaty na gałązkach też niezwykle ładnie wyglądają. Możemy sobie tylko pogalopować w naszej wyobraźni, jak pięknie by było, gdyby to był ogromny krzew, tak? Ogromny krzew, więc te kwiaty są rzeczywiście niezwykle, niezwykle ozdobne. Chcę jedną rzecz powiedzieć. Będziemy, być może w następnych odcinkach gdzieś tam będę opowiadała o obieli, która też jest, ostatnio się zrobiła popularna i ludzie bardzo ją, często o nią pytają, ale też ta szlachetność tych białych kwiatów jest podobna właśnie jak tutaj. Roślina jest inna oczywiście, ale tak mi się jakoś skojarzyła. No i oczywiście tu mamy jeszcze odmianę Pink Storm, która nie kwitnie, podobnie kwitnące. Tu mamy Cameo, one są łososiowe niestety. Od deszczu kwiatki zostały zniszczone, a ta dopiero zaczyna kwitnąć, czyli nawet w tym takim półpąku już jest piękna i ozdobna. Także kolorystyka, tak jak już powiedziałam, od tych czerwieni, cynobrów, takich bardzo krzykliwych, bardzo mocnych, po właśnie takie łososie czy biele. I co mogę o tym pigwowcu powiedzieć? Że właściwie można się go nie bać, ponieważ jest łatwą dosyć rośliną. On tylko nie znosi na bardzo mokrych, takich wilgotnych, zimnych glebach, ciężkich. Tam źle się czuje. Natomiast w każdej innej glebie ogrodowej, gdzie będzie trochę podlewany, gdzie będzie miał słońce, ewentualnie leciutki półcień, będzie się czuł bardzo dobrze, więc każdy mógłby sobie sprawić do ogrodu taką roślinę. Jedynie co? No jest ciernisty. Ja tutaj tak dotykam i czuję, że jest rośliną ciernistą. I każdy to powinien wiedzieć. Natomiast jest niezwykle uroczy, bo rzeczywiście one średnio od tak 1,20 m nawet do 2 metrów z niektórych odmian też wyrastają. I one potrafią być o tej porze niezwykle ozdobne. Mają poza tym, są roślinami, które świetnie nadają się do miast, dlatego że nie są wrażliwe na trudny miejski klimat. I ja sama widzę w Poznaniu, o tej porze, jak gdzieś tam przejeżdżam, z daleka widzę, że coś tam krzyczy mocno cynobrowym kolorem, no to jestem w 100% pewna, że to jest właśnie piękny, dorodny, już kilkuletni pigwowiec. Także dla mnie, takiej estetki, która bardzo ciągle czuwa nad tymi kolorami, patrzy, smakuje, delektuje się Dla mnie jest to niezwykle istotne, że właśnie o tej jeszcze martwej, takiej dość szarej porze roku, gdzie większość wiosennych kwiatów to jest żółć, nagle ktoś sobie tak pozwoli na takie kolory. Także to jest cudowne w pigwowcach, no więc każdemu bym spokojnie mogła poradzić. No co mogę jeszcze jedną rzecz powiedzieć, żeby się po prostu nie bać, tak, że on ma ciernie, nie ma problemu, że można go zawsze po kwitnieniu poskracać, także można spokojnie powycinać, zrobić go bardziej kompaktowy. Ludzie czasami prowadzą go też gdzieś tam przy ścianach albo mocniej przycinają. Niemniej jednak na pewno ze względów estetycznych roślina warta Państwa zainteresowania, natomiast no, dla tych, którzy bardziej, bym powiedziała, bardziej konsumpcyjnie podchodzą do roślin, mogę powiedzieć, że rzeczywiście każda z tych odmian, ona jak zawiązuje owoce, no to później gdzieś jesienią możemy pozbierać sobie bardzo takie twarde, charakterystyczne, bardzo takie mini jabłka, bo tak mogę je określić. One mają różny kształt, niektóre są bardziej okrągłe, niektóre są bardziej owalne, spłaszczone, są żółte, żółto takie zielone. One mają cudowny zapach, pachną bardzo mocno cytrynowo. Nie nadają się do takiej bezpośredniej konsumpcji, że ktoś będzie sobie zjadał taki surowy owoc, bo sam miąższ jest dość twardy taki. Natomiast są świetną rośliną na przetwory, na dokładanie do różnych konfitur, dżemów. No i przede wszystkim, co dla panów jest niezwykle istotne, bo jak o owoce, o pigwowca owocującego, to w większości pytają panowie. Chodzi o nalewkę. Także to jest też niezwykle ważna ta strona właśnie rośliny, tak zwana ta owocująca strona rośliny. Jeszcze chcę jedną rzecz powiedzieć. Jak ktoś nie ma w ogródku za dużo miejsca, no bo jednak tak średnio ten metr do 1,5 metra, nawet no przynajmniej 1,5 metra, musielibyśmy odstąpić takiej roślinie, no to możemy sobie po prostu wsadzić taką formę. I tutaj znowu mamy niestety, nie zawiązał nam w tym roku tutaj kwiatów. Nie wiem z jakiego powodu, musiałam trochę się zastanowić nad tym. Natomiast, no być może przyszły rok się pokaże. Natomiast można posadzić sobie taką roślinę pigwowca zaszczepionego na pniu, więc już dołem mamy miejsce na inne rośliny, a tylko będziemy czuwać nad formowaniem korony.
Ja już, że tak powiem, podążam swoją wyobraźnią, bo to jest pewnie odmiana, tu jest odmiana Crimson and Gold, więc będzie czerwona, jaskrawa przyszły rok. Tak kwitnące drzewko o jeszcze większej koronie. Na pewno będzie niezwykle uroczy widok na przyszłą wiosnę. Także możliwości są. Proszę tylko przemyśleć, czy ktoś z Państwa znalazłby miejsce dla tych, no, ciekawych roślin. Ciekawych roślin ja bym radziła nawet też osobom o takich zapędach florystycznych posadzić sobie, bo no szkoda, że ten tu cameo, taki ten kwiat został zniszczony, ale odmiana cameo ma taki ciepło-łososiowo-brzoskwiniowy odcień, jest niezwykle elegancka i na tych ciekawie układających się gałęziach można naciąć i zrobić bardzo ciekawe takie świąteczne jakieś czy wiosenne dekoracje. Także chyba tylko tyle bym mogła dzisiaj powiedzieć Państwu o pigwowcach. Natomiast, ponieważ tak tutaj już stoję, bo nie ukrywam, że wszystko, co nam zaczyna gdzieś tam kwitnąć w ciągu dalszym sklepu, tu koleżanki przynoszą przed centrum i mówią, o patrzcie, już to, czy to zakwitło. No stoję tutaj przy krzewie kaliny koreańskiej i mogę powiedzieć, że szkoda, proszę Państwa, że jeszcze nie ma tak wysoko posuniętej techniki, że moglibyście Państwo z filmu wywąchać ten cudowny zapach. Natomiast ci, co są bliżej nas tutaj, zapraszam, proszę nas odwiedzić. Przepiękny, przepiękny zapach, taki hiacyntowo-słodki, bardzo przyjemny zapach kaliny koreańskiej. Ona pierwsza wykwitnie, potem się pojawi kalina angielska i burkwooda, podobnie kwitnąca, inne oczywiście troszkę liście, ale podobnie kwitnąca. I tak jak tu mówiłam a propos pigwowców, że jest wersja krzewiasta, wiadomo, krzewy będą większe, tak i w przypadku i koreańskiej, i angielskiej, i burkwooda, wśród kalin mamy również zaszczepione także formy takich no wygodniej do wsadzenia w ogród, tak? Że będzie takie mini drzewko, które dołem jeszcze można czymś ciekawym podsadzić. Więc tak jak mówię, i piękny zapach o tej porze roku, co jest niezwykle istotne, i w takich możliwych formach jak najbardziej. No i jeszcze jedną ciekawą roślinę chcę pokazać, a jeszcze potem powiem. I jeszcze ciekawą roślinę chcę tutaj pokazać. Tutaj z tych karłowatych odmian to jest akurat karłowa nektarynka. Podobne mamy brzoskwinie. Później bardzo też piękne drzewko, ono zawiązuje tak aż tak dużo owoców, ale posiada owoce. Dla takich osób, które chciałyby choć namiastkę sadu owocowego mieć, mogą sobie pozwolić, bo nie tylko nektarynki i brzoskwinie, Ale też mamy i jabłonie takie karłowe, i śliwy, i grusze. Mamy również drzewka owocowe poszczepione, że na jednym drzewku są i 3 odmiany, i 4, i 5. Także wszelkie, wszelkie możliwości, bo teraz jeszcze jest ten czas, kiedy sadzimy wszystkie drzewka owocowe w ogrodzie, kiedy zaczynają kwitnąć drzewa owocowe i też sobie o tym myślimy, że przecież drzewo owocowe, jak kwitnie, to też jest drzewem ozdobnym. Poza tym, że my go użytkujemy, takie drzewo w inny sposób, to ono też na wiosnę daje no, ten niepowtarzalny klimat wiosny, kiedy wszystko jest jedną wielką, cudowną zapowiedzią. I ostatnią roślinę, o której chcę powiedzieć, bo ona w tej chwili już nam przekwitła, bo była troszeczkę podpędzona na okres wielkanocny. Więc ona już troszeczkę przekwitła, chociaż widzę, że tu chyba są jeszcze powiązane i będzie nam kwitła. To jest genista. On później jest krzewem. Ma tendencję takie do podmarzania, jeżeli będzie na silnej nawietrznej gdzieś. Natomiast on bardzo pięknie się zagęszcza, nie jest wielkim krzewem, no ale tak zachwycająco na żółto kwitnie. Także pokazuję, bo generalnie ich nigdy nie mamy. W ciągu sezonu nigdy ich nie mamy. Te były sprowadzone właśnie pod Wielkanoc, były sprowadzone, ale będziemy je oczywiście wsadzać ludziom do ogrodu, bo znam tę roślinę, wiem jak ona później rośnie i nawet jak leciutko podmarznie w czasie zimy, to po odpowiednim przycięciu bardzo pięknie regeneruje i potrafi być bardzo, bardzo ozdobna. Także no zapraszam Państwa do nas. Tu wyszłyśmy tak na chwileczkę, chciałam o tych rzeczywiście żarnowcach, tych pigwowcach powiedzieć, a tu w międzyczasie jeszcze inne rośliny kwitnące, więc też muszę je przedstawić. Być może będzie tak, że może w ciągu sezonu troszeczkę więcej czasu niektórym z tych roślin poświęcimy. Niemniej jednak ja to tak lubię podczas wiosny zasygnalizować, co się już u nas dzieje i co w centrum kwitnie i z czego się cieszymy. No i do czego również Państwa zapraszamy. Także zapraszamy, proszę nas odwiedzić i popatrzeć, co to u nas znowu nowego wykwitło. Do następnego razu, do widzenia.